Jeżeli przeszedłeś z Androida na iPhone'a, to w tym filmie pokażę Ci najlepsze sztuczki i porady, dzięki którym lepiej wykorzystasz swój nowy telefon. Jeżeli chcecie w mailu lub w wiadomości, na przykład na WhatsAppie, wysłać kilka zdjęć, to po pierwsze wejdźcie sobie do aplikacji zdjęcia, kliknijcie na pierwsze zdjęcie, które chcecie dodać, przesuńcie je tutaj do rogu, a następnie pozaznaczajcie zdjęcia dodatkowe, tak jak w tym przypadku widzicie, mam 6 zdjęć. Przechodzimy sobie do aplikacji maila, wrzucamy i wszystkie zdjęcia zostały od razu dodane. Jeżeli robisz notatkę, piszesz tekst, po prostu korzystasz z klawiatury i potrzebujesz ten wskaźnik przenieść w dowolne miejsce, to wciśnij i przytrzymaj spację i wtedy klawiatura staje się takim ogromnym touchpadem, dzięki któremu właściwie w dowolnym kierunku możesz przenieść ten wskaźnik. Jeżeli potrzebujecie pisać jedną ręką na waszym iPhone'ie, to tą klawiaturę pełnowymiarową w łatwy sposób możecie pomniejszyć. Wystarczy, że klikniecie na ikonkę emoji w lewym dolnym rogu, a następnie wybierzecie, czy klawiatura ma być pomniejszona na lewo czy na prawo i zobaczcie, teraz spokojnie jednym palcem możecie wszystko pisać. Jeżeli zaznaczysz tekst na iPhone'ie, możesz szybko skopiować go, wyciąć, używając tego górnego menu kontekstowego, ale jest na to jeszcze szybszy sposób. Wystarczy, że trzy palce zsuniesz do środka, pojawia się informacja kopiuj i ten tekst już został skopiowany do schowka. I teraz, żeby szybko wkleić ten tekst, wystarczy, że rozsuniesz trzy palce i zobacz, mamy szybką opcję wklejania. I tak samo, jeżeli dwukrotnie zsuniesz trzy palce, masz opcję wycinania. W iPhone'ie możesz przełączać się bardzo szybko między aktywnymi aplikacjami, oczywiście nie robiąc tego w taki tradycyjny sposób przesunięciem do góry i wybierając daną aplikację, ale możesz to zrobić dużo szybciej. Wystarczy, że tutaj na dole przesuniesz palcem w lewo lub w prawo i zobacz, o ile szybszy jest to sposób. Jeżeli na waszym iPhone'ie jest kilka ekranów, między którymi po prostu przełączanie się zajmuje wam dużo czasu, to wystarczy, że przy przełączaniu się klikniecie i będziecie przesuwali po tych czterech kropkach, które się pojawiają i zobaczcie, jak o wiele szybsze jest to rozwiązanie. Ten sam trik działa także z klawiaturą do emoji, dzięki czemu możecie się przełączać między różnymi ikonkami. Jeżeli przeglądacie jakąś stronę internetową, ewentualnie jesteście w jakiejś aplikacji na waszym iPhone'ie, to tutaj po prawej stronie może się pokazać taki znacznik przewijania. Jeżeli klikniecie go i przytrzymacie, możecie szybko przewijać waszą stronę. Jeżeli dajecie swojemu dziecku telefon i na przykład włączacie mu YouTube'a po to, żeby obejrzał sobie bajkę, ale nie chcecie, żeby grzebał wam po telefonie, zmieniał ustawienia, to wystarczy, że 3 razy klikniecie klawiszem blokady i w tym momencie włącza wam się dostęp nadzorowany, czyli nic nie może zrobić poza aplikacją, która aktualnie jest włączona na waszym ekranie. Żeby oczywiście odblokować ten dostęp nadzorowany, ponownie trzeba kliknąć 3 razy i podać kod dostępu, który wcześniej ustawicie. Żeby włączyć ten tryb, wchodzimy w ustawienia, Przechodzimy do zakładki Dostępność i tutaj na końcu dostęp nadzorowany włączamy. Oczywiście ustawcie sobie kod, ewentualnie Face ID. Jeżeli korzystacie z waszego iPhone'a, ale na przykład macie tylko jedną wolną rękę, a potrzebujecie sięgnąć do góry ekranu, możecie zrobić taki szybki, krótki gest swipnięcia tutaj na dole, dzięki czemu, tak jak widzicie, pomniejsza Wam się okienko aplikacji i możecie już bezproblemowo dosięgnąć wszystkiego. I ten gest oczywiście możecie wykorzystać w każdej aplikacji, nawet na ekranie głównym waszego iPhone'a. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SUBMAGIC, aplikacja, która pozwala w dosłownie parę sekund dodać napisy do Twojego filmu na Instagrama, YouTube Shortsy czy TikToka. Także jeżeli jeszcze z niej nie korzystałeś, to linka z darmowym okresem próbnym znajdziesz w opisie pod tym filmem. Jeżeli potrzebuję szybko wysłać mój adres do kogoś albo numer konta bankowego, to wszystko mam dopisane do skrótów klawiaturowych, dzięki czemu to pisanie jest bardzo szybkie. Zobaczcie, na przykład jeżeli chcę wysłać komuś mój adres e-mail, wystarczy, że dwa razy napiszę małpa i w tym momencie od razu klawiatura podpowiada mi mój adres e-mail. Natomiast jeżeli chcę wysłać numer konta bankowego, muszę napisać NRB i w tym momencie tutaj już klawiatura mi podpowiada. I żeby to ustawić, wchodzimy sobie do ustawienia, przechodzimy do zakładki ogólne, wybieramy klawiatura, a następnie opcja zastępowanie tekstu. I tutaj musimy tym plusem dopisać frazę, jaką mamy wklejać, czyli tutaj na przykład telefon, wpisujemy nasz numer i skrót, który ma odpowiadać właśnie za ten telefon, załóżmy tel. Zachowaj i w tym momencie za każdym razem, kiedy wpiszemy sobie tel, klawiatura będzie Wam podpowiadała wasz numer telefonu. Jeżeli potrzebujecie zmierzyć odległość, nie macie metra przy sobie, to iPhone ma wbudowaną funkcję do mierzenia. Wystarczy, że wyszukacie sobie aplikację Miarka i w tym momencie możecie zaznaczyć dwa punkty plusem i już macie wynik, jaka jest odległość między tymi dwoma punktami. I druga opcja to jest poziomica, czyli jeżeli potrzebujecie sprawdzić poziom, odchylenie, możecie to sobie wszystko właśnie na waszym iPhone'ie zobaczyć. Jeżeli chcecie układać ikonki i przenosić je między swoimi ekranami na iPhone'ie, to oczywiście musicie kliknąć wolną przestrzeń, zaznaczyć ikonkę, a następnie dosunąć ją do rogu i przesunąć ją na nowy ekran. Można jednak robić to dużo szybciej, wystarczy, że zaznaczycie tą ikonkę, a następnie palcem będziecie się przesuwać między danymi panelami. Jest to dużo szybsza opcja, a także możecie wybrać pierwszą ikonkę i dodawać następnie do danej grupy więcej ikonek, dzięki czemu w tym przypadku możecie przenieść aż 6 ikonek jednocześnie i zobaczcie, jest to dużo szybsze. Jeżeli korzystacie z Safari, to w bardzo łatwy sposób możecie się przełączać między otwartymi kartami. Wystarczy, że w lewo lub w prawo przesuniecie palcem nad adresem strony internetowej. Ewentualnie, jeżeli macie bardzo dużo kart otwartych, to wystarczy, że na ikonkę karty Klikniecie i przytrzymacie i tutaj od razu pojawia Wam się opcja zamknięcia wszystkich kart. Wystarczy, że potwierdzicie i dzięki temu macie szybko wyczyszczoną przeglądarkę. W bardzo szybki sposób w aplikacji zdjęcia możecie przełączać się między tymi najnowszymi a najstarszymi. Wystarczy, że klikniecie u góry, wtedy wracacie do tych najnowszych zdjęć, a jeżeli klikniecie ikonkę biblioteka, przesuwają Wam się zdjęcia do tych najnowszych. W iPhone'ie możesz bardzo szybko uruchomić aparat w swoim telefonie. Wystarczy, że w tył obudowy uderzysz dwa razy palcem i zobacz, uruchamia się aplikacja kamery. I żeby ta funkcja zadziałała, musimy wejść w ustawienia, następnie przechodzimy do opcji dostępność, wybieramy dotyk i tutaj na samym dole mamy stuknięcie w tył. I tutaj możemy przypisać dwukrotne stuknięcie, na przykład do aparatu, a trzykrotne stuknięcie to będzie włączenie latarki. Jeżeli wejdziecie do waszej aplikacji poczty, to w łatwy sposób dwoma palcami możecie zaznaczać i odznaczać większą liczbę wiadomości. Ten sam sposób działa oczywiście z notatkami, a także w aplikacji pliki możecie zaznaczać foldery oraz pliki na waszym urządzeniu. Czasem jest tak, że przewijając YouTube'a bądź jakąkolwiek inną stronę internetową chcesz szybko wrócić na sam początek. Wtedy oczywiście możesz przewijać całą stronę z powrotem do góry, ale możesz także skorzystać ze skrótu. Wystarczy, że klikniesz na notcha i w tym momencie automatycznie iPhone przenosi cię na początek strony. Ten trik działa także w innych aplikacjach, przeglądarce internetowej, a także w aplikacjach zdjęcia. Jeżeli w iPhone'ie chcesz włączyć latarkę, to możesz zrobić to z górnego menu, tutaj tym przyciskiem. Natomiast jeżeli twoja latarka za słabo świeci, to wciśnij i przytrzymaj i tutaj możesz wybrać większą moc świecenia. Tak samo, jeżeli chcesz ustawić timer, to tutaj wciśnij i przytrzymaj timer i dzięki temu możesz szybko wybrać czas, który potrzebujesz odliczyć. Jeżeli słuchasz podcastu, odtwarzasz jakiś film, a chciałbyś, żeby po pewnym czasie automatycznie się to zatrzymało, po to na przykład, żeby nie rozładować sobie telefonu przez noc, wystarczy, że przejdziesz tutaj do swojego ekranu głównego, wybierzesz aplikację zegara, przejdziesz do minutnika, ustawisz tutaj odpowiedni czas, po którym to odtwarzanie ma się zastopować, a następnie wybierzesz opcję po odliczaniu i tutaj na dole masz wyłącz odtwarzanie. Teraz wystarczy, że uruchomisz ten minutnik i po 2 godzinach 11 minutach odtwarzanie się zatrzyma. Jeżeli w Safari przeglądasz jakąś stronę i chciałbyś ją zapisać lub udostępnić komuś, na przykład w formie PDF-a, to wystarczy, że tutaj na dole klikniesz sobie ikonkę udostępniania, a następnie wejdziesz w opcję, zaznaczysz PDF, klikniesz gotowe i w tym momencie możesz zachować daną rzecz w plikach właśnie jako PDF. Jeżeli piszesz coś na iPhone'ie i potrzebujesz szybko dodać jakiś znak specjalny z tej drugiej warstwy lub cyfry, to nie musisz oczywiście klikać, możesz przytrzymać, wybrać odpowiedni znak, a następnie klawiatura automatycznie przełączy się z powrotem na klawiaturę z literami. Możesz to także robić dwoma palcami.
Wciskając, przytrzymując, wpisujesz na przykład numer telefonu. Jeżeli puścisz, znowu masz klawiaturę z literami. Jeśli podobały Ci się te porady i sztuczki dla iPhone'a, nie możesz przegapić mojego kolejnego filmu, gdzie odkryjemy równie niesamowite porady i triki dla MacBooka oraz innych urządzeń Apple'a. Kliknij i zostań ze mną, aby nauczyć się, jak w pełni wykorzystać swój sprzęt.